Siemaneczko widzowie, z tej strony Max i dziś e, sobie zagramy e, we składy. To będzie taka zwyczajna gra, po prostu, bez żadnego celu i zapraszam do oglądania. Tylko jeszcze muszę przestawić oczywiście. I sobie poczekamy. Dawno nie nagrywałem z Fortnite'a, znaczy w ogóle dawno nie nagrywałem. Ech, więc teraz zachciało mi się zrobić jakiś odcinek. A niedługo wleci odcinek z Minecrafta. Więc tu na razie... A, już poleciało. Mam nową klawiaturę i myszkę, więc będzie to jakoś... Będę lepiej chodzić. Po prostu. Ja dawno nie grałem w, we Fortnite'a, więc nie, nie wiem, co tu się działo zbyt bardzo we Fortnite. O, rybka! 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 Okej. Już przechodzimy do odcinka. Hmm. E. Okej. To my lecimy na to miejsce co oni. No i będzie. Jeszcze zobaczymy, jaka strefa zaraz. To zbytnio nie pokazało tej strefy. Zawsze to zwyczajne latające auto.
Szybko. A, już <coughs> jestem obecny. No i nie wiem. Możecie mi wpisać w komentarzach, jakie są, nie wiem, jakieś mity. To zrobimy pogromcy mitów na przykład. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał po więcej Minecrafta, Fortnite'a, Robloxa, różnych takich gier. Okej. Okay. Tam to. Teraz trzeba przeszukać, czy ktoś jest na Tiltedach. Okej. O! A, to jest bot. E, teraz e, na razie ben, nie będę się ruszać. No i będzie. I już wróciłem. Musiałem coś załatwić. Okej. E, kamerki nie ma. Jak chcecie, żeby była kamerka, to nie wiem, co macie zrobić. Bo ja na razie nie chcę się pokazywać zbytnio. Zbytnio. I ja już zrobiłem zadanie. Znaczy, to było... Tak. Mogliście teraz z, e, nauczyć się, jak zrobić jedno zadanie, jedno zadanie lato bez spiny.
No i nie wiem, co teraz robić. Po prostu będziemy, ja będę robić gameplay, czyli grać. Tak innym słowem. No i będę tak w tle rozmawiać z wami. Na razie nie mam moich przyjaciół. Nie wiem. Coś jest. Ja biorę ammo. A w ogóle chyba jak nagrywałem ten swój pierwszy odcinek, to wtedy miałem chyba tą automatyczną. A teraz... Ty, co się stało, że tak dużo tych automatycznych? Czy ja słyszałem, co słyszałem? A w sumie. Czekaj. Ale że heavy, to nie wiem. O, kogo, go, kogoś oznacza. Chyba ktoś, ktoś tu jest. Ale to jest y, siódemki. Fajna zabawa. Polecam. Ale co oni robią? A to no tak, nie mam zbytnio gdzie jechać, ale nie wiem, gdzieś na środek. Okej. No i co, jedziemy na... Okej.
Okej, my sobie tu jedziemy. A w ogóle to wyłączę radio. Bo ja nic nie słyszę przez to. Co ja mówię? <laughs> Okej, my sobie tu jedziemy na wycieczkę górską. Wycieczka górska, wycieczka górska. Okej, my jedziemy. To akurat zaznaczyłem na strefę. I tu... Tu jest jakiś gościu. Szybko. Ma white. Oni to jacyś... Jak poważni są. Dostałam ostrzał. Dostaję ostrzał. Kurde. Jest, leży. Okej. Okay. Już mogę z wami tak pogadać. Dobrze. Nie wiem. Po prostu czasami będę się odzywać, a czasami nie. Ona jest poważna. Kurde. Cały team. Oni są poważni, atakują. Z każdej strony. No, nie poważne. Ach.
Okej, tu nikogo nie ma. Jednak jest. Chyba ma white'a. Dostał. Ma white. White, white. Robię go. Oro pomidoro. Coś się dzieje. Szybko. Trzy. Dostał ostrzał. Szybko. Ja szybko się leczę, bo nie chcę umrzeć. Dead. Lutu tu jest dużo. Jeszcze wezmę, zrobię zadanie. O. Hm. No nie będę przesadzać sadzonki. No. No. To on już pojechał. Teraz szybko stąd uciekam. Kurde, strefa. Trzeba uciekać. Ja myślałam, że to ziomek. No to bot. Hm. Ale akcja.
To szybko. Nie będę robić bezpotrzebnie złotej heavy. A weź bądź. Wynająłem go. Za stóweczkę. Teraz heavy. Kurde. Strzelają. Sobie mocno ostrzał. Kurde. Umiera. Szybko. Idź, idź. Szybko. Żeby nie umarła. To ma być wygrana gra. Okej, no. Tak dobrze się gra. Mam nadzieję, że mm, dacie mi jakiegoś, nie wiem, bo ja mam mało subów, więc mi się jakieś by przydały. Mhm. Okej. To ja pogram i zobaczymy, jaki będzie wynik naszej gry.
O, miał koronkę. Ale żeby zginąć. Ze koronką. Szybko. A po co mi to? Ten blaster. Okej, jesteśmy. Tu najmocniejsi przetrwają. Co za... Jestem... Chyba, że... E, na tego. E, grają na burzę. Albo tu gdzieś się kryją. Jest! Mamy to! Mamy! Zrobiliśmy wina. A ja, a my kończymy ten odcinek. Dziękuję. I